Uwaga, uwaga! Jaki jest najlepszy żwirek, jaki żwirek stosować w przypadku, gdy się ma większą liczbę kotów w domu? Ja mam koty w bloku na obecną chwilę. To się zmieni niedługo, ale na razie muszę sobie radzić z tym, co jest. I powiem Wam, że przy mojej ilości kotów najlepsze dla mnie rozwiązanie to mieszanie żwirku krystalicznego. Jest to żwirek w tym momencie pudrowy, krystaliczny, ale zazwyczaj po prostu kupuję krystaliczny, e, takie większe kryształki i mieszam go ze żwirkiem drewnianym sosnowym, który, kup-, który kupuję zazwyczaj przez Allegro, e, dosłownie na kilogramy. Tak wygląda moja kuwetka, która służy trzem kotom. Oczywiście ona nie stoi docelowo na stole, tylko teraz na potrzeby filmu. I to jest właśnie świeżo zmieniony wi-, żwirek. Tak to wygląda, prawda? Pomieszane obie te struktury.